Cześć, witam. Oto książka francuskiego autora Davida Foenkinos zatytułowana Charlotte. Jest poświęcona w niemieckiej malarce Charlotte Salomon. O niej po raz pierwszy przeczytałam w tej książce rosyjskiej pod tytułem Pamięci, Pamięci, książce napisanej przez Marię Stiepanową, którą zresztą, czyli książkę polecam. No i zafascynowała mnie postać właśnie tej niemieckiej malarki żydowskiego pochodzenia, która została zagazowana w Auschwitz, będąc w szóstym miesiącu ciąży, i pozostawiła po sobie ponad siedemset akwarel zatytułowanych Życie czy teatr. Taki wybór. No i zapragnęłam czegoś więcej dowiedzieć się właśnie o niej. I to jest książka poświęcona Charlotte Salomon. Francuski autor, jak sam mówi, za, zafascynowała go twórczość tej autorki i napisał on tak. Jej życie stało się moją obsesją. Przemierzałem miejsca, oglądałem barwy w marzeniach i rzeczywistości. A więc obsesja na tle tej autorki. I dlatego ta książka mogłaby nosić taki tytuł, znany już Wam, czyli Cień w cień, za cieniem Zuzanny Ginczanki. Obie bowiem łączy bardzo wiele, a mianowicie fascynacja obu autorów swoją bohaterką i właśnie ta pogoń, żeby dowiedzieć się o bohaterce swoich dociekań jak najwięcej. Te, autor francuski podąża śladami Charlotte, od, poczynając od Berlina, gdzie się urodziła w żydowskiej rodzinie. Tam ukończyła Akademię Sztuk Pięknych poprzez jej wojenne losy, których większość spędziła na, we Francji, na francuskiej Rivierze. Tam została zadenuncjonowana i przewieziona do Auschwitz i wiemy, jak to życie się zakończyło. Poszukiwanie tych losów i odnajdywanie śladów Charlotte nie jest łatwe, bo po tylu latach te ślady zostały już zatarte, świadomie albo nieświadomie. Ludzie o niej opowiadają chętnie, ale raczej niechętnie, zwłaszcza jeżeli mieszkają w jej mieszkaniu, jeżeli no, zajmują miejsca, które ona kiedyś zajmowała, nie chcą o tym pamiętać. To jest klasyczna biografia w odróżnieniu od Mikołajewskiego, ponieważ autor przedstawia nam dzieje bohaterki od narodzin aż do śmierci. Co jeszcze? Ale to robi, robi w bardzo ciekawej, na początek może wydawałoby się, że dziwnej formie. Już Wam mówię, już Wam mówię.
Już wam mówię. Mówi tak: jej życie stało się moją obsesją. Przemierzałem miejsca i kolory w marzeniach i w rzeczywistości i pokochałem wszystkie prace Charlotte. Najważniejsze jednak moim zdaniem jest życie czy teatr. To życie przepuszczone przez twórczy filtr w celu uzyskania trawestacji rzeczywistości. Bohaterowie jej życia są, stają się postaciami, tak jak w teatrze przedstawionym na wstępie. I co jeszcze? Forma pracy, powiedziałam, że jest bardzo ciekawa. A nie. Gdzie to jest? Gdzie to jest? O. Denuncjacja. Dobrze. Już, już. Aha, forma pracy, już wam pokazuję. O. Przypomina e, wiersz. To znaczy to są kolumny wierszowane, jak widzicie, ale nie jest to wiersz. Autor mówi, że nie mógł pisać od marginesu do marginesu, nie mógł pisać mm, prozą. Zdania po prostu mu się pojawiały i urywały. I y, zgodnie z napływaniem tych zdań do mm, wyobraźni, takie właśnie zapisywał, bo czuł, że tak y, trzeba. Czyli książka ma nietypową formę, ale to jest tylko jej mm, atut. Co ja jeszcze tutaj mam zapisane? O, życie czy teatr. Tych siedemset obrazów namalowała bardzo wcześnie, to znaczy bardzo szybko, właśnie na okupacji we Francji, kiedy czuła, że jej właściwie dni są policzone. W drodze powrotnej Charlotte oddycha głęboko. Tego dnia poczęło się dzieło jej życia. Życie czy teatr? Idąc, przywołuje obrazy z przeszłości, aby przetrwać, musi namalować swoją historię. To jedyne wyjście. No i właściwie dzięki tym obrazom Charlotta przetrwała. Chociaż to przetrwała, jest też... O, w jednym z listów napiszę takie oto podsumowanie. Byłam wszystkimi postaciami w swojej sztuce. Nauczyłam się wkraczać na wszystkie ścieżki. W ten sposób stałam się sobą. Ostatni obrazek zaskakuje siłą wyrazu. Charlotte narysowała siebie twarzą do morza. Widać ją z tyłu. Na swojej sylwetce napisała tytuł Leben oder Theater. Sobą zakończyła dzieło, którego tematem jest jej życie. Tak, denuncjacja mówiłam, podobna do Ginczanki. No i tu jest Auschwitz. Powiedziałam, że znana, ale właśnie ubolewam nad tym, że obrazy Charlotte tak rzadko bywają wystawiane. Z biegiem tam okoliczności, które tutaj są przedstawione, trafiły do muzeum w Amsterdamie i właściwie chyba tylko raz odbyła się wystawa jej obrazów właśnie w Amsterdamie. A zdaniem autora powinna być Powinny te, no, te obrazy trafić do jak najszerszego grona odbiorców, ponieważ no, mówią o niezwykłym życiu niezwykłej dziewczyny, niezwykłej kobiety. Podobnie jak książka Mikołajewskiego, a więc mają one, te książki, ze sobą coś wspólnego. Co jeszcze warto, a nie, dobrze, warto przeczytać, ale przede wszystkim dzięki tej książce obejrzałam sobie te obrazy. Nie wszystkie, bo trzeba je oglądać powoli. I jeżeli wy zechcecie przeczytać tę książkę, to zachęcam do obejrzenia obrazów. Wtedy y, lepiej zrozumiecie, lepiej wejdziecie w świat Charlotte Salomon, a ten świat jest wart tego, żeby go poznać. Dziękuję, do zobaczenia.